Księga Rodzaju, rozdział 23. Śmierć i pogrzeb Sary. Sara doczekała się 127 lat życia. Zmarła ona w Kirjat Arba, czyli w Hebronie, w kraju Kanaan. Abraham rozpoczął więc obrzędową żałobę po Sarze, aby ją opłakać. A potem powstawszy, odszedł od swej zmarłej i zwrócił się do Hetytów z taką prośbą: Choć mieszkam wśród was jako przybysz, sprzedajcie mi tu u was grób na własność, abym mógł pochować moją zmarłą. Hetyci dali taką odpowiedź Abrahamowi: Posłuchaj nas, panie, uchodzisz wśród nas za człowieka szczególnie zaszczyconego przez Boga, pochowaj więc swą zmarłą w najprzedniejszym z naszych grobów. Nikt z nas nie odmówi ci swego grobu do pochowania twej zmarłej. Wtedy Abraham powstał i oddawszy pokłon zgromadzonym Hetytom, zaczął tak do nich mówić: Jeśli godzicie się, abym pochował moją zmarłą, posłuchajcie mnie. Proście za mną Efrona, syna Sochara, żeby mi sprzedał pieczarę Makpela, która znajduje się na krańcu jego pola. Za odpowiednią cenę niechaj mi ją sprzeda, abym miał wśród was grób na własność. Efron Hetyta, który siedział wśród swych współplemieńców, odpowiedział Abrahamowi wobec nich i wobec wszystkich wchodzących w bramę miasta: Nie, panie mój, posłuchaj mnie. Pole to i pieczarę, która na nim się znajduje, daję ci. W obecności moich współbraci daję ci ją. Pochowaj swą zmarłą. Ale Abraham, oddawszy pokłon Hetytom, oświadczył Efronowi wobec zebranych: Raczej ty zechciej mnie posłuchać. Daję pieniądze za to pole, przyjmij ode mnie, a wtedy dopiero pochowam tam moją zmarłą. Efron dał na to Abrahamowi taką odpowiedź: Panie mój, posłuchaj mnie. Ziemia warta 400 syklów srebra, suma niewielka dla mnie i dla ciebie. Pochowaj swoją zmarłą. Abraham przystał na żądanie Efrona. Odważył więc Efronowi sumę, którą ten wymienił w obecności Hetytów, 400 syklów srebra, jakie były wówczas w obiegu. Tak więc posiadłość Efrona w Makpela w pobliżu Mamre, czyli pole i znajdująca się na nim pieczara oraz wszystkie drzewa wzdłuż jego granicy, stały się własnością Abrahama w obecności Hetytów i wszystkich, którzy wchodzili w bramę ich miasta. A potem Abraham pochował swoją żonę Sarę w pieczarze na polu zwanym Makpela w pobliżu Mamre, czyli Hebronu, w kraju Kanaan. Odtąd pole i znajdująca się na nim pieczara przeszły od Hetytów do Abrahama jako tytuł własności grobu.